Dzień dobry, witam w piątek, piąteczek, piątunio. Wziąłem busa dzisiaj, bo jadę szukać płyt regipsowych i kleju w jakiejś dobrej cenie. Jadę teraz do Mrówki zapytać o cenę. Zadzwonię do budowlanki, zapytam się o cenę płyty. Tylko muszę jechać do domu właśnie dać psu jeść i pomierzyć, ile tych płyt mi potrzeba, żeby mniej więcej wiedzieć, ile sztuk wziąć. Także lecę do Świnnej. Lecę do Świnnej, żeby sprawdzić właśnie, ile mi tego potrzeba. I będę wiedział, ile ich kupić. Muszę kupić klej, muszę kupić płyty. Siatki na razie nie będę musiał kupować, bo to tam na końcu przy szpachlowaniu. Samochód już się, Opel już się rejestruje. Witek, kolega, właśnie pojechał załatwiać sprawy z rejestracją. Dzisiaj powinny być rejestracje już. Wczoraj nie udało się zrobić przeglądu. Dzisiaj rano, z samego rana o 8 zrobiłem przegląd. Mamy godzinę 9:15. O 8 zrobiłem już przegląd. Dałem mu wszystkie dokumenty, pojechał już wszystko załatwiać. Jeszcze muszę LTK, jak zaparkuję pod domem, to muszę ściągnąć rejestrację, bo LTK też od razu będzie mi przerejestrowywał na mnie, bo to jest miesiąc czasu na zgłoszenie. Tego nie zrobię, to będę musiał zapłacić karę, a lepiej takich kar głupich unikać. To mi to przerejestruje, żeby wszystko było tak jak potrzeba. No a ja będę sobie coś tam robił. Jak uda mi się płyty kupić, to muszę zajechać po Piotrka, tego kolegę, co mi pomaga. No, żeby pomógł mi to wnieść do domu wszystko. Nie musiał tego sam dźwigać. Także tak to wygląda. Za chwilę będę na budowie, to się odezwę. Pozdrawiam. Witam z powrotem na budowie. Przyjechałem, byłem po płyty regipsowe, kupiłem płyty zielone, łazienkowe, 2,60 na 120. Gdzieś od podłogi do sufitu jest 2,5 metra, to będę ciął tylko dziesiątkę i na stojąco je ustawiał. Na każdą ścianę powinno wyjść około 4 płyt niecało. To kupiłem 15 łazienkowych, gdyż łazienkowe będą w łazience.
Na tej ścianie, na tej ścianie, na tej ścianie i na suficie. Tu nie będzie płyt. Tu będą od razu płytki klejone do ściany. I płyty łazienkowe będą jeszcze tutaj. Na tej ścianie, gdzie było najwięcej wilgoci, jak była kuchnia. Czyli ta ściana cała i ta ściana. Będzie w łazienkowych płytach. I może na suficie, jak zostanie, to jedną płytę całą na górę. Żeby też jak para będzie szła czy coś, to żeby to jakoś tam się obroniło. Muszę kupić grunt głęboko penetrujący, wszystko wymalować gruntem. Żona już wiezie mi pomocnika do rozładowania tych płyt, bo jest tego trochę, 45 sztuk, 30 białych i 15 zielonych jest na busie, coś koło tony. Chcę to rozładować, zielone sobie postawię tutaj, białe sobie postawię tutaj, bo i tak z klejeniem płyt będę szedł z tamtej strony. Z klejeniem, kręceniem, bo tutaj będę kręcił płyty do ściany, do sufitu będę kręcił, a tutaj będę kleił już. Muszę to obrzucić tynkiem, tak jak mówiłem. Plandekę sobie rozciągnę, żeby nie nachlapać. Tu muszę jeszcze trochę pozbijać tego, to co się nie trzyma. No i pogruntować. Tu jeszcze zostało mi trochę tej podbitki do zerwania. Także wszystko trzeba porobić tak, żeby było dobrze. No i tak jak mówię, postawię sobie te płyty tutaj, bo ten pokój będzie robiony jako ostatni. To już tych płyt będzie mniej. I tak jak mówiłem, gniazdka, wszystko będę musiał wyciągać do zewnątrz, żeby na płycie wszystko było. Puszki, zrobić przedłużenia puszek, takie puszki wstawić w płytę, żeby dojście było do puszki elektrycznej. I co? No nic, no skrzynkę zamówi mi już hydraulik. Będę musiał do niego zadzwonić, że wszystko jest gotowe, że może przyjść i działać. I rozładujemy płyty. Chcę dzisiaj jeszcze przywieźć kleje, kupić kleje, kupić ten grunt, żeby tu sobie wszystko... Dzisiaj już tego nie zagruntuję, nie zdążę, ale jutro z samego rana to przyjadę. Od razu będę gruntował wszystko i szykował to pomieszczenie do płyt. Wszystko wywalał, tą resztę tej podbitki, to wszystko wywalał. Muszę jeszcze znaleźć wyłaz na górę, taki ze schodkami. Także przyjedzie zaraz Piotrek i rozładujemy te płyty. Nawet chyba... Nie, myślałem, że już przyjechali, ale jeszcze nie.
Jadę po kleje po rozładunku i muszę odebrać Opla, bo jest już zarejestrowany. Zajęło to półtorej godziny, do 2 godzin maksymalnie po przeglądzie. Już był tutaj właśnie kolega Witek i mówił, że już tablice są założone, że samochód będzie już do odbioru i wziął tablicę z Alteka. Bo Altek też już będzie przerejestrowany. Już właśnie jest przerejestrowany w urzędzie. Na mnie też. To żeby wszystko podopinać. Tak, żeby nie trzeba było o tym myśleć. Dobra, odezwę się, jak rozładuję to i prawdopodobnie pojadę od razu po klej. Odwiozę Piotrka i skoczę po klej. Muszę czekać na rejestrację, zaraz przyjadą rejestrację do busa, bo inaczej się nie ruszę. No ale myślę, że godzinka i rejestrację przyjadą, także zdążymy to rozładować. Także do usłyszenia. Pozdrawiam. No i dobra, płyty mamy rozładowane. Pomógł mi Piotrek, robi teraz na górze, zrywa boazerię. Także mamy 30 płyt białych i 15 płyt zielonych. I teraz muszę jechać po kleje jeszcze. Klej i grunt głęboko penetrujący z Atlasa, wiem, że jest na promocji teraz. I muszę wszystko pomalować ładnie, żeby to przywierało dobrze. I muszę się odezwać do szwagra, do Janusza, czy by mógł przyjechać właśnie i włączylibyśmy tą maszynę, tą odgrzybiającą, żeby po prostu zabić ten zapach ze ścian, żeby to zrobić i może się uda akurat zrobić to na weekend, żeby to sobie stało do poniedziałku, bo w poniedziałek chcę sobie zacząć już z płytami, tylko że muszę powycinać otwory, przygotowywać otwory 200 cm wysokości na tych właśnie tutaj na tej szlace i tutaj na tym wejściu, tutaj już zdjąłem tą bazerię. Muszę tutaj wyciąć na równo do 200 cm, bo futryna będzie miała 100 na 200, a 200 jest w tym najwyższym punkcie. Także będę musiał dociąć taki skrawek, żeby to po prostu futryna weszła, żeby było miejsce na piankę jeszcze. I muszę zrobić to tutaj tak, muszę zrobić to tak tutaj. I tu też ten łuk, chociaż w sumie nie. Nie, tutaj muszę dociąć, bo to będzie obrobione. Tu nie będzie drzwi, tylko będzie obrobione ładnie płytą dookoła na równo, pod kątem 90 stopni, na równo wszędzie. Także muszę to obciąć do tego najwyższego punktu, obciąć ładnie w jedną i w drugą stronę, Żeby to ładnie wyglądało. Tutaj te drzwi mam dobry wymiar. Jeszcze będzie trzeba pianką dużo dać na górze. No i tutaj też jest idealnie na 90 na 200 na futrynę. Także będą drzwi zamontowane tutaj, będą zamontowane drzwi tutaj, tutaj. Tu to się zrobi ściankę, także tu się dostosuje ściankę do otworu drzwiowego. No i drzwi wejściowe. Tutaj trochę już nabrudziłem, kurczę, będę musiał plandeki porozciągać, żeby nie nasyfić. I co? No i z tym oknem myślałem. Tylko że okno mi się wydaje, że będę mógł tylko 3 cegły wyciąć. O, słońce razi. 3 cegły od góry wyciąć, żeby też za daleko nie pójść z tym, bo tutaj mam na wysokości głowy mam tą cegłę. I tak, żeby też nikt nie widział z zewnątrz, że ktoś jest w łazience, to muszę zrobić to tak, żeby było dobrze. No i co? Czekam na rejestrację, bo bus też się przerejestrowuje. Czekam tylko na rejestrację. Już muszę odwieźć paletę, bo na taką paletę kaucja 220 zł. No i tutaj Piotrek sobie naszykował już boazerię do zabrania. Także zrobi sobie z tym, co chce. Ja się cieszę, że to jest rozebrane, że to jest zamknięte. No, cieszę się, że płyty już mam na miejscu, także nie będę musiał tego dźwigać sam. Zanim Piotrek przyjechał, to już sobie rozładowałem te zielone samemu, ale te 30 płyt dał, pomógł mi Piotrek właśnie. Po rozładunku poszedł na górę grzebać tą boazerię, bo chcę w poniedziałek, żeby przyszli we dwójkę chłopaki i żeby wywalili te ściany z góry, wszystkie te ściany w pokoju rozebrali, żeby tam opustoszyć ten strych całkiem. No żeby tam nic nie było, żeby to było puste. No i tak chcę zrobić a ja sobie będę tutaj na dole działał. Jutro prawdopodobnie przyjadę sobie tylko wygruntuję. Jak się uda, to pogadam właśnie z Januszem, ze szwagrem i puścimy tu ten środek taki, żeby to pozabijał ten zapach. I myślę, że w poniedziałek pełną parą będzie można ruszyć z płytami, z wycinaniem tych otworów. Wszystko przygotuję najpierw, a później wszystko ładnie płytą będę zabudowywał. Muszę jeszcze znaleźć jakieś korki takie, żeby albo silikonem po prostu zakleić te rury, żeby tu się ta woda nie... Znaczy tam niby wody już nie ma, ale zawsze coś tam jest wilgoć, żeby to nie wyłaziło, bo te rury zostaną w ścianach, nie będę ich demontował, bo te rury trochę wzmacniają mi nadproże, bo są tutaj, a dotąd właśnie muszę wykuć na drzwi. Także to zostanie, będzie to dla mnie pomocne.
I tak to wygląda. Pomierzyłem sobie jeszcze raz drzwi, dzwoniłem do faceta z Krakowa o drzwi wejściowe, ale co innego jest na internecie, co innego jest przez telefon. Na internecie cena drzwi wejściowych, takich zwykłych, najzwyklejszych, metalowych, była 1100 zł z montażem, z transportem, ze wszystkim, a przez telefon powiedział mi 1790. To no trochę się to mija z celem. To wolę sobie kupić takie drzwi i zamontować sobie je sam. Jeżeli transport i montaż miał być gratis, a wychodzi na to, że transport i montaż jest płatny. No ale nie był też polecany przez innych klientów na OLX-ie, także spojrzałem w oceny, w opinie i zrezygnowałem. Powiedziałem mu, że sam sobie z tym poradzę. Parapety też będę skuwał, bo będę chciał robić takie, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, siostra mi to zamawiała, jednolite, nie takie z płytek, tylko jednolite, ładne, u mnie w domu są takie. Tak samo będę chciał tutaj zrobić też do kąta, takie, tak żeby nie były pochylone, tylko żeby były na równo. Żeby mogły kwiatki na tym stać. I tutaj będzie wszystko płytą zabudowane. Na równo, pod kąt, nie będzie żadnych takich krzywych wyjść, tylko będzie, znaczy krzywych, to nie jest krzywe, tylko tak się kiedyś robiło, że właśnie takie rozwidlenie bardziej było na mieszkanie. Ale będzie wszystko do równa, bo dużo światła, bardzo dużo światła wpada teraz tędy. Także ze światłem w tym pokoju nie będzie już problemu. Już myślałem nad słupami na balkon. Już sobie wszystko przemyślałem. Miałem robić płytę betonową, ale chyba zrobię tak jak u mnie, że zrobię na słupach belki i zrobię drewniany fajny, bo zawsze tam do 3-4 lata zawsze będzie można go zmienić w razie czego. Na jakieś inne drzewo. Wymienić to drzewo po prostu jak zgnije, czy tam spróchnieje. Chociaż mam nadzieję, że nie spróchnieje szybko, bo będzie dobrze zabezpieczone. Tak to wygląda na tą chwilę. Czekam na rejestrację, aż przyjadą i zbieramy się. Muszę jeszcze odwieźć tą paletę, chociaż wątpię, żebym zdążył dzisiaj, bo to piątek. Chciałem tą paletę odwieźć, w razie czego odwiozę ją jutro albo w poniedziałek. I zawiozę Piotrka, zawiozę boazerię. I koniec na dzisiaj. Cieszę się, że udało się zorganizować te płyty dzisiaj. Ale do końca zadowolony nie jestem, bo myślałem, że jeszcze uda mi się właśnie z tymi klejami, z tymi gruntami. No ale co? Nic się nie zrobi. Będę robił tak. Będę robił ściany. Pierwsze będę robił ściany do końca, bo płyta ma 2,60. Będę je stawiał na pionowo. Płyta ma 2,60, a tu mam od podłogi do sufitu 2,5. Także będę je stawiał od podłogi do góry Po kolei, a później dopiero będę kręcił sobie profil, ten najcieńszy z tych C, dookoła. Będę robił sobie wzmocnienia przez sufit i dopiero będę kręcił sufit do profila. Tu jest 2,5 metra. Obniżę się z płytą 5 cm, to będzie 2,45, to jest wysokość dobra do pokoju. Teraz nie mogę sięgnąć sufitu, mam jeszcze 15-20 cm do sufitu od ręki. To te 5 cm nie zrobi tu różnicy. Płyta ma centymetr 25. O, 12,5. Tak, 12,5. To profil pójdzie 3 cm, no to 4-5 cm będzie niżej. Także to nic nie szkodzi. Sufit jest drewniany, także będzie do czego przykręcić profil, do czego przykręcić te HS-y, te haki. I tu tak samo będzie. Tu będzie tak samo. Sufit jest krzywy. Trzeba będzie go wyrównać właśnie profilem i do profila kręcić. I tak jak mówiłem, w płytach będę wycinał puszki. Już widziałem takie w elektrycznym sklepie przedłużenia puszek. Normalnie się wkłada w puszkę puszkę i jest dojście do kabli. Także z tym nie będzie problemu. Dobra, kończę na dzisiaj. Już nie będę nic nagrywał dzisiaj. Jutro nagram jakiś film. Jedziemy jutro na przysięgę do Gliwic. To po południu może się uda przyjechać i coś tu podziałać. Może mi się uda zagruntować. Zobaczymy. Dobra. Miłego dnia życzę. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania oczywiście. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.